Dzień dobry, nazywam się Jan Dziekoński i jestem prezesem Mzuri Investments. Chciałbym Państwa zaprosić do wspólnej inwestycji w Mzuri CFI Cierpliwe Kamienice. Jest to nowa spółka inwestowania grupowego Mzuri CFI, której strategią jest zakup trudnych kamienic, cierpliwych kamienic, kilku lub kilkunastu budynków za pomocą co najmniej 10 milionów złotych kapitału, który zaczynamy zbierać 1 kwietnia 2020 i będziemy go zbierać do końca czerwca tego roku. I w ramach tej spółki w ciągu 5 lat chcemy zrestrukturyzować te kamienice i przynieść naszym inwestorom co najmniej 50% wzrostu na zainwestowanym kapitale. Cierpliwa kamienica, trudna kamienica to jest taki budynek, który mierzy się z jednym lub kilkoma problemami. Mogą to być trudni najemcy z problemami eksmisyjnymi, z umowami bezterminowymi, z problemami płatniczymi. Mogą to być problemy płatne z koniecznością prawne związane na przykład z koniecznością wykupu części gruntu od miasta. Może to być przeciętny stan techniczny budynku albo brak infrastruktury. Wszystkie te czynniki powodują, że takie nieruchomości stają się niepopularne wśród potencjalnych deweloperów na przykład, czy funduszy inwestycyjnych i ich wyceny stają się bardzo niskie, co zobaczymy na kolejnym slajdzie. Co możemy zrobić z taką strategią? W ramach spółki Mzuri CFI Cierpliwe Kamienice każdy z takich budynków będzie przechodził restrukturyzację zgodnie z jednym z dwóch podejść. Może to być albo przygotowanie budynku jako produktu deweloperskiego, albo jako produktu rentierskiego. W pierwszej strategii całe podejście polega na przygotowaniu pustego budynku z dokumentacją, przyłączami i wszelkimi rzeczami, które deweloper potrzebuje do przeprowadzenia już swojego projektu deweloperskiego na takim budynku. Polega to na stopniowym przenoszeniu najemców do innych budynków i opróżnianiu lokali, likwidacji problemów prawnych związanych z takim budynkiem oraz zapewnieniem niezbędnej infrastruktury. Dzięki temu wartość takiego budynku rośnie co najmniej dwukrotnie względem ceny zakupu. Drugą strategią jest strategia wzrostu cash flow, polegająca na zwiększaniu przepływów pieniężnych z najmu takiego budynku. I to się dzieje też stopniowo poprzez rotację najemców, to jest bardzo często naturalna, i poprzez dzielenie lokali, które są zwalniane przez właśnie takich najemców na mniejsze lokale, ich remont i wynajem już po stawkach rynkowych najemcom komercyjnym.
z umowami komercyjnymi i równoległe zwiększenie standardu części wspólnych, czyli na przykład przyłączenie budynku do centralnego ogrzewania, remont klatki schodowej, instalacja domofonu. Wszystkie rzeczy, które powodują, że też obecni najemcy w budynku są skłonni więcej zapłacić za wynajem. Obie te strategie wymagają cierpliwości, 2, 3, w wariancie takim bardzo pesymistycznym nawet 5 lat na każdy budynek, żeby tą wartość z niego uzyskać. I każda z tych strategii musi być indywidualnie już dobrana do każdego z takich budynków. I tego typu nieruchomości w Polsce są setki albo nawet i tysiące. Od kilku miesięcy intensywnie poszukujemy tego typu budynków. Nasza lista celów inwestycyjnych, które chcielibyśmy potencjalnie nabyć właśnie poprzez Cierpliwe Kamienice, liczy ponad kilkadziesiąt obiektów, a ich ceny zaczynają się już od 1000 zł za metr kwadratowy, więc nawet przy realizacji różnych ryzyk przy takiej cenie naprawdę trudno stracić. I dzięki temu w wariancie takim bazowym, konserwatywnym zakładamy, że w ciągu 5 lat, i to jest nasza ambicja, spółka ta przyniesie inwestorom aż 50% wzrostu na zaangażowanym kapitale. To jest ponad 8% w skali roku. Natomiast jeżeli ceny rynkowe w ciągu 5 lat wzrosną, a projekty zrealizujemy szybciej niż w tych takich pesymistycznych założeniach, to ten zwrot może być jeszcze wyższy i może sięgać nawet 90% w ciągu 5 lat. Co jest ważne w tej spółce, nawet jeżeli ceny rynkowe spadną, a procesy te się wydłużą dla niektórych budynków i koszty, które zakładamy, będą wyższe, to i tak spółka przyniesie ponad 20% zysku. I uważamy, że to jest bardzo dobry moment rynkowy na to, żeby inwestować w nieruchomości, ponieważ obecny kryzys gospodarczy, który będzie związany z epidemią koronawirusa, daje nam szansę na nabywanie okazyjnych nieruchomości, zwłaszcza tak mało płynnych budynków jak kamienice. I jednocześnie właśnie ten model zakupu budynków 50 albo i więcej procent poniżej cen rynkowych daje nam bardzo duży margines błędu, ponieważ tak naprawdę głównym ryzykiem spółki staje się nie to, czy ten zysk będzie osiągnięty, bo przy tak niskiej cenie zakupu ten zysk jest praktycznie prawie że pewny, ale to kiedy on zostanie osiągnięty. Natomiast te ryzyka związane z tymi budynkami, te wszystkie możliwe opóźnienia, trudności, wzrosty kosztów, one stają się zredukowane przez to, że inwestujemy grupowo. W momencie, kiedy kilkuset inwestorów, każdy inwestujący relatywnie niewielką kwotę, połączy się w ramach takiej spółki inwestowania grupowego, kupując kilka albo nawet kilkanaście budynków, to nawet jeżeli w jednym z tych budynków wystąpi jakiś problem, to z innymi budynkami będzie lepiej. I to ryzyko dla pojedynczego inwestora staje się bardzo niskie. Jesteśmy przekonani, że nasze doświadczenie, procedury, jakie zbudowaliśmy przez kilka lat inwestowania w kamienice i ponad 20 lat inwestowania w ogóle w nieruchomości, nasz zasięg geograficzny, nasz zespół pozwalają na to, żeby zrealizować właśnie tą strategię.
Dlatego jeżeli chcesz przyłączyć się do Mzuri CFI Cierpliwe Kamienice, wystarczy Tobie 10 tysięcy złotych i żeby stać się udziałowcem, wystarczy, że prześlesz do nas umowę przedwstępną objęcia udziałów. Znajdziesz ją na naszej stronie internetowej lub otrzymasz po wypełnieniu formularza. Następnie należy wpłacić zainwestowany, zadeklarowany kapitał na konto spółki i następnie w ciągu 30 dni dostarczyć do nas pełnomocnictwo do reprezentowania Ciebie jako wspólnika. Deklarację objęcia udziałów przyjmujemy do 30 czerwca 2020 roku, przy czym dla inwestorów, którzy dołączą do nas do 30 kwietnia, przewidujemy szczególne korzyści. Dlatego dołącz do Mzuri CFI Cierpliwe Kamienice, odwiedź naszą stronę na www.mzuricfi.pl, a jeżeli masz jakieś pytania, zadzwoń do nas lub napisz maila. Dziękuję i do zobaczenia na wspólnej inwestycji.